W pewnej rodzinie mieszkało dwóch braci. Mieli tego samego ojca i tę samą matkę, co nie dziwiło nikogo i byli wychowani dokładnie w ten sam sposób. Jeden z braci, dajmy na to, był biały, a drugi, dajmy na to, był czerwony. Żyli sobie spokojnie, żyli sobie szczęśliwie do momentu. Jak wiadomo, w rodzinie zawsze musi nastąpić jakiś moment, ponieważ czerwoni bracia wywołali pewną rewolucję przeciwko tym białym. Oczywiście jeden z naszych braci, ten wiadomo, czerwony, porwany takim patriotycznym obowiązkiem, poszedł na pierwszą linię frontu, no, walczył o swoją wolność, o swoją solidarność, o swoją niepodległość, o wszystko swoje walczył, o wszystko czerwone. Cierpiał niejednokrotnie głód, cierpiał niejednokrotnie zimno, niewygodę, nawet donoszą, że spał na styropianie. A mówią też, że był ranny, no ale w końcu jednak warto było. Bracia czerwoni zwyciężyli. Jego biały brat na początku rewolucji gdzieś zaginął, ale czerwony nie miał na to czasu, żeby się tym za bardzo interesować, ponieważ był pochłonięty wprowadzaniem nowych zmian, praworządności, wyborami, tymi wszystkimi rzeczami, które były sprawami tego świata. Mijały lata. Za ogromne swoje zasługi brat czerwony otrzymał szanowne i szacowne i bardzo prestiżowe stanowisko. Uwaga, czytam stanowisko kierownika Państwowego Gospodarstwa Rolnego w stanie upadłości, czyli popularnie nazywanego PGR. Uważał to oczywiście za wielki zaszczyt, za niezwykle odpowiedzialną funkcję, no oczywiście za prestiż. Honor, zaufanie od ojczyzny, jakim go ta w pełni demokratycznie wybrana władza obdarzyła. <laughs> Pewnego dnia do kierowanego przez niego przedsiębiorstwa w stanie upadłości przyjechał z wizytą minister rolnictwa w randze wicepremiera. Druga pod względem znaczenia osoba w rządzie. No, trzeba było się przygotować, wiadomo, trawa na zielono, a kombajny, ciągniki, widły oraz szpadle wyczyszczone na wysokość. Nadeszła ta wyczekiwana chwila, na to błotniste podwórko zajechała taka kawalkada luksusowych służbowych czarnych aut, ochrona, obstawa, osoby towarzyszące, wszystko pięknie, wszystko z blichtrem, wszystko tak jak czerwony by sobie tego życzył.
W miarę trwania tej wizyty czerwony brat zaczął coś podejrzewać. Nawet był coraz bardziej pewny, że skądś zna tego wiceministra. No, trudno mu tak było się ustosunkować podczas tych oficjalnych części spotkania, ale już na bankiecie, kiedy wiadomo, odpowiednia ilość płynu integracyjnego została wypita, a atmosfera nieco się rozluźniła, czerwony brat zadał takież to pytanie. Przepraszam, obywatelu premierze, czy my może się jakoś gdzieś wcześniej nie widzieliśmy? Jakoś mi się taki obywatel premier wydaje znajomy. Odnoszę takie oczywiście wrażenie, ale może się mylę. Oczywiście, odparł wiceminister, wyciągnął serdecznie ręce. Tu nastąpiła spontaniczna integracja zarówno wicepremiera, jak i kierownika naszego wywołanego do tablicy PGR-u w stanie upadłości, no i osuszali kolejne butelki płynu integracyjnego. W miarę jednak trwania tej rozmowy okazało się, że wiceminister to jego dawno temu zaginiony biały brat. Jak to możliwe, że zaginiony biały brat jest teraz wiceministrem, a on tylko kierownikiem Państwowego Gospodarstwa Rolnego w stanie upadłości? Myślał i myślał, w końcu nie wytrzymał i powiedział: to jest po prostu zwyczajnie niemożliwe. Jak to jest możliwe? Przecież mamy tych samych rodziców, prawda? Tak. Przecież czerwoni wygrali rewolucję, prawda? Tak. No to widzisz, bracie, ja nie rozumiem, jak to jest możliwe. Otóż to jest bardzo proste. Zobacz, kiedy wypełniasz kwestionariusz osobowy, mówił biały brat, to co wpisujesz? Imiona i nazwiska rodziców, tak? Tak. No i tutaj mamy takie same. A w rubryce brat co wpisujesz? Powiedział biały. No jak to co? Brat biały. No widzisz, a ja czerwony. No właśnie. I tutaj morał z tej bajki niech będzie taki, żebyśmy sobie powiedzieli, wiecie co, naprawdę etykiety są dobre na towarach, szczególnie w grudniu, żeby nie kupić tego przeterminowanego jedzenia, ale nie na ludziach. Nie dzielmy się na białych, nie dzielmy się na czerwonych, nie dzielmy się na tych, co są, chciałam powiedzieć zaszczepieni, albo, ale w sumie mogę powiedzieć, albo na tych, co nie są. No dobrze, trudno, zostawmy to wszystkim tym wyborom dorosłych ludzi. Dzielmy się, naprawdę dzielmy się w te święta czymś, co jest dobre, czymś, co jest wartością, czymś, co chroni, czymś, co wspiera nas w środku. Po prostu tym się dzielmy. Tak sobie myślę, żebyśmy się też dzielili opłatkiem, nieważne jakim, takim wirtualnym czy innym. I nie chodzi mi tutaj o taką filozofię religijną, ale o to, żeby ten opłatek był takim dla nas symbolem, że mogę na tobie polegać albo ciebie prosić o pomoc, albo że cieszę się z twojego sukcesu, bo jak wiadomo, twoja kora przedczołowa, ona naprawdę nie odróżnia, czy ty się cieszysz z sukcesu, który jest twój, czy jest sukcesem twoich bliskich. Ona tak samo neurochemicznie zmienia ilość grubości tej istoty szarej, więc no chyba o to nam chodzi, żebyśmy robili wszystko, co by chroniło nasze zasoby, żebyśmy robili wszystko, żeby te sprzężenia zwrotne, które się w tej naszej głowie dzieją, robiły nam dobrze na głowę i żebyście cholernie zapamiętali to zdanie, że nic dwa razy się nie zdarza. I te święta, jak sobie teraz zrobicie, to mogą się okazać ostatnie dla kogoś, więc zróbcie wszystko, żeby one gdzieś w tej przestrzeni były magiczne. Ja chciałam Wam coś pokazać, bo ten rok był dla mnie szczególnie wyjątkowy przez te wszystkie rzeczy, które związane są z brainologią, z kursem i z tym, co się w moim życiu wydarza. <clears throat> I postanowiłam w tym roku, ponieważ nie będę mogła się z większością z Was widzieć, ani z większością z Was gdzieś w tej przestrzeni spotykać, bo nie będę mogła. Postanowiłam zrobić coś takiego i postanowiłam zamówić w drukarni kartkę świąteczną, taką trochę inną kartkę świąteczną. I pewnie część z Was gdzieś w tych przestrzeniach tę kartkę może otrzymać. Nie będzie to tak, że ktoś ją dostał, bo go bardziej lubi, albo ktoś nie, bo mniej. Trochę musieliśmy wybrać jakiś klucz, więc wybraliśmy trochę klucz zawodowy, więc no dobrze, nieważne jaki klucz. No więc mam nadzieję, że <clears throat> jak gdzieś tam w tych przestworzach ta kartka do Was dotrze, to pamiętajcie, że nie jesteśmy przez to bardziej wyjątkowi, tylko wierzę głęboko w to, że to, co będzie na tych życzeniach, a one są inne niż normalnie, bardzo inne, no i nawet mogłabym powiedzieć takie samorodne, ale no dalej nie mogę zdradzić, to chcę powiedzieć, żebyśmy byli dla siebie dobrzy i że wśród nas już mieszkają ambasadorki dobrostanu, dobre dusze, które absolutnie wiedzą, jak czarować ten świat przy użyciu dobrych narzędzi.
Więc spotykajmy się przy tym stole, nie dzielmy się na tych, którzy są biali ani czerwoni, nie dzielmy się też na tych, którzy są bardziej bliżej albo dalej z tej rodziny. Czyli znowu po prostu obyśmy zdrowi i weseli byli i każdą chwilą się cieszyli. Tak, żebyśmy, tak napisała Ania. Też bym tak sobie życzyła przede wszystkim zdrowiu, bo to jest taka wartość, którą się docenia dopiero wtedy, kiedy się jej ma mniej albo wcale. I tak sobie myślę, moje drogie girls, bo myślę, że dziewczyny to oglądają najbardziej. W tych kobietach jest taka moc, taka jakaś umiejętność scalania tego stada, bo znowu mamy to biologicznie jakoś bardziej rozwinięte i tutaj, broń Boże, nie imputuję w jakieś zasoby tego potencjału męskiego, ale chcę tylko zwyczajnie po ludzku powiedzieć, zagarniajcie te stada pod tę choinkę, zagarniajcie te młode sztuki do robienia tych pierogów i do dekorowania tych pierników, do przekazywania tych tradycji i do tego, żebyśmy sobie budowali taką naszą rodzinną przewagę konkurencyjną w stosunku do tego świata i do tych zasobów <laughs> tego świata, tych, które są takie dla nas no, szybkie, dynamiczne i takie nie do końca bezpieczne, <clears throat> bo ta infomasa danych jeszcze będzie szybsza, no a nasz mózg jakby dalej nic nie jest w stanie z tym zrobić. Taka mądrość mieszka zawsze w tradycji i w stadzie, taka mądrość mieszka w każdym z nas, zdecydowanie szybsza na wyciągnięcie ręki bardziej niż w książkach. No więc życzmy sobie tego, żeby było nam zwyczajnie po ludzku dobrze. Profesor Królicki to jest moje małe marzenie. Tak jak Wam powiedziałam, zgodził się na to, żebyśmy zrobili dla Was jakąś bajkę. Nie wiem, czy będzie to poniedziałek, bo on jest zaangażowany w aktywności. Basia napisała, że się dzisiaj spóźniła przez pobudkę bliźniaków o 4:00. No jak bliźniaki mogą się budzić o 4:00? No co to w ogóle mają być za bliźniaki po prostu? No trzeba im powiedzieć, że śpi się o tej godzinie w nocy, ale absolutnie, Basiu, rozumiem story <laughs> i w ogóle się nie spóźniłaś, najwyżej sobie odzobaczysz. Więc ja Wam życzę takiej magii, a jakbyście chcieli na przykład sobie kupić świeczki takie, na przykład takie, <laughs> i teraz wyjdzie, że robię handel, albo na przykład takie, bo są jeszcze takie duże i one są z rodziną, chociaż nie wiem, czy ją będzie widać. To jest taka pani Maria i ona jest pszczelarzem I ona takie cudowne aniołki i tutaj jest pszczółka, ja nie wiem, czy ją widać, pewnie nie widać. I ona to robi, ja Wam zaraz dam do niej linka, żebyście zamawiali, bo jej te brzęczące monety i papierowe są bardzo potrzebne, myślę, a my możemy mieć cudowne anioły. Ja jestem akurat swoimi zachwycona. Chciałam je wydać na prezenty świąteczne, a tak się zastanawiam, czy je ktoś w ogóle dostanie. To są takie anioły całkowicie z wosku, ale dla mnie wyglądają jak witraże, więc nie dość, że zdrowe, nie dość, że mądre, to jeszcze może komuś pomóc. Tak, piękne są. Basia, ja w ogóle nie mam złudzeń, że one są piękne, te świeczki i robione ręcznie przez panią Marię, więc jak ja tylko znajdę <clears throat> jej profil facebookowy, a pewnie zaraz znajdę, to ja Wam tutaj zaspoileruję, bo to jest cudowna kobieta, która zmienia świat i ona w ogóle się z tym nie kryje, że ona ten świat zmienia, a ja jestem przeszczęśliwa, że ona ten świat zmienia, więc podałam Wam namiary na jej Facebooka i zamawiajcie świeczki, bo one na pewno zrobią taką magię. A ponieważ pani Maria ma w sobie magię i została nominowana do nagrody najpiękniejszej, do nagrody, i wiecie co, teraz będę <clears throat> Sendlerowej, przypomnijcie mi Ireny Sendlerowej za to, że zmienia świat, więc tym bardziej zmieńcie jej świat, zamówcie te świeczki, niech ma dużo roboty dziewczyna. Dziewczyna jest tak, wiecie, fajna laska po 60, która naprawdę teraz czuje, że ten świat będzie zmieniać. No to poszło. A <laughs> pierwsza sprzedaż w grudniu u Grochowskiej, tak bym powiedziała, zaliczona. Dobra, <clears throat> ja już dochodzę do siebie, takie tam jeszcze mam dochodzenia, będę pewnie jeszcze przez parę dni albo tygodni całkiem do siebie dochodzić. Ja chciałam Wam powiedzieć, że grudzień można sobie zaczarować albo zakląć. Jeśli go sobie zaczarujesz, to Twoja głowa będzie pamiętać te cudowne chwile i momenty, w których wydarzało się dużo dobrych, małych rzeczy. Ale jeśli go sobie zaklniesz, że to jest cholerny grudzień, to w listopadzie przyszłego roku już Ci się to samo zdanie przypomni, żebyś nie zapomniał albo nie zapomniała, że to jest ten cholerny grudzień. Każdy dzień można sobie zaczarować albo zakląć. Ja czaruję Wam te poniedziałki właśnie po to, żebyście wiedzieli, że Wy też umiecie, bo to nie jest wyjątkowa umiejętność lewitacji, to jest absolutnie prosta umiejętność Patrzenia z wdzięcznością na świat. I wy to, i ja to mam, więc bardzo mi na tym zależy, żebyście w tym grudniu czarowali. Czarowali świeczkami, czarowali dobrym słowem, czarowali tym, co ten świat wam dał do czarowania, bo każdy z nas coś robi ważnego dla tego świata i w nim odgrywa kluczową rolę, więc czarujcie. Tego wam życzę na poniedziałek. Idę wypisywać jeszcze kartki, bo jeszcze trochę ich tu jest do wypisania. Naprawdę nie mogę wam powiedzieć, jakie one są śmieszne w środku, bo nie mogę. No ale to na pewno będzie też zabawnie. W ogóle w nocy mi się jeszcze coś chciałam wam powiedzieć, przyśniło. Oczywiście wam pokażę. To jest, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. To jest oczywiście no mózg, nie? To jest oczywiście jakaś tam droga w mózgu, coś tam ona robi. To jest naprawdę nieważne. Siedziałam, chciałam mi się już iść całkiem spać. I oczywiście to jest kolejna droga w mózgu i ona też coś tam robi. No i to, co napisałam, to powiem Wam, że jak ja to zrobię, co napisałam sobie tu, co mi się w nocy przyśniło, to będzie duża radość. Znowu dla nas wszystkich. Bo ja mam tak, że mój mózg bardzo lubi ze mną gadać, szczególnie przed snem, tak? I on mi podsyła takie pomysły na zmienianie świata, na nagrody Nobla i na wszystko inne. No i on mi podsunął pewne narzędzie i ja myślę sobie, że to jest kochany ten mój mózg i ja mu bardzo za to dziękuję i to będzie dobre, no to będzie cudowne. Oczywiście jeszcze nie wiem, czy to umiem, znaczy na pewno to ktoś umie, więc mi na pewno ktoś w tym pomoże, no ale ani słowa Wam nie powiem. I chcę jeszcze się wytłumaczyć, jest z nami Monika na Instagramie, mam 180 tysięcy znaków książki, więc pchnęło się do przodu. Jest szansa, że będzie niebawem, ale może jeszcze jakiś rozdział, więc jak czujecie, że w tej książce o mózgu i o lasach koło Stąporkowa <laughs> i o halabardach spod Grunwaldu coś jeszcze uważacie, że być powinno, to dajcie znać, bo ja tak czuję, że tam jeszcze jest co najmniej przestrzeń na kilka rozdziałów i tak czuję, że ona powinna być jakoś zagospodarowana bardziej. Więc no, będzie ten Nobel. Oczywiście, że będzie ten Nobel. Ja tak czuję, że on będzie na bank. Można się śmiać, można płakać, można wysyłać mnie do psychiatry. Wszystkie opcje są prawdziwe. Moja też. Więc ja oddalam się nieśpiesznie celem dopicia mojej kawy w filiżance, którą otrzymałam od moich cudownych absolwentek, kursantek. Chciałam powiedzieć Wam tylko też, że przedwczoraj był zjazd drugi brainologii i że znowu był ogień, więc wiecie, no, <clears throat> kiedyś trzeba też odpocząć.
Więc w poniedziałku czaruj się. Każdy z nas niech jest dzisiaj tym czarodziejem poniedziałkowym. A ja wracam, staram się wrócić do jakiejś biologicznej równowagi, ocierając się o homeostazę, tak bym nawet powiedziała. I idźmy sobie dzisiaj szukać takiego dobrostanu, bo on jest. I właśnie chciałam Was poprosić o to jeszcze, ponieważ tak mi wczoraj też przyszło, że trzeba byłoby spisać takie prawa dobrostanu. Pierwsze prawo dobrostanu brzmi, bo to już wiem, że dobrostan jest wartością tego świata i jest dany każdemu, ale nie każdy z tego prawa chce skorzystać, ale on jest. Na niego nie trzeba sobie zasłużyć, nie trzeba zapracować, dobrostan wszędzie jest. Ja będę te prawa chciała spisać niczym Mojżesz przykazania <laughs> na tablicy, <clears throat> po to, żebyście nigdy nie zapomnieli. Marzenko, pij dziś zdrowotną noblowską kawę. Tak, oczywiście, więc patrzcie, jak będzie wyglądać osoba, która otrzyma Nobla. Profesor Kawka wczoraj powiedział, że on mnie jakoś tak nazwał śmiesznie, nie wiem, może dziewczyny przypomną, on powiedział, że jestem Polski Północnej. To było też takie, wiecie, z cyklu nie czarownica, ale w okolicy, więc zupełnie, zupełnie absolutnie trafione. Więc moje kochane, dobre dusze po tej drugiej stronie, <laughs> jak widzicie, kończy mi się możliwość mówienia. 9:01, to znaczy, że jest co najmniej minutę za długo. Wszystkiego, co dobre dla Was na ten tydzień. Pamiętajcie, strefy klimatyczne mogą być w tym samym pokoju, a już na pewno nie na tej samej werandzie. Pamiętajcie, żeby nie dzielić się na białych i czerwonych braci i pamiętajcie, że wszystko to, co dzisiaj możecie pięknego doświadczyć, musi zacząć się tu. Więc doświadczajcie tu, a ja idę pisać korespondencję dalszą do profesora Królickiego. Jeszcze raz Wam przeczytam tylko to, co on napisał. No to widzę, że pierwszy etap kontaktu pod tytułem Ekscytacja młodego kleryka trawionego duchowym żarem mamy już za sobą. A ja myślę sobie, że my ten odcinek Happy Monday mamy już za sobą. Więc pięknego dnia, troskajmy się o siebie i pamiętajcie o bajkach. W nich jest moc, mądrość i magia. Nie tylko w grudniu, tej magii nam wszystkim życzę. Pięknego dnia. Buziaczki. Pa!